Dzień dobry, witam serdecznie w PlanNaAr. Pora posprzątać i zrobić jesienny kompost. Rzeczy naszykowane, grządki są do przekopania, słonecznik podziabany, truskawki jeszcze rosną w krzaki, pierdolnik, przesiany kompost, jeden, drugi i materiały do kompostowania. Plan jest taki, wyciągnąć cały ten kompostownik, muszę to obejść, bo jest tor przeszkód. O. Więc to wszystko muszę wyciągnąć, wsypać to wszystko, co naszykowałem i posprzątać ten bałagan. Dobra, to ja się biorę za przesypywanie, zobaczymy, czy coś tam znajdzie. W wiaderku są jeszcze wiaderko do łapania dżownic. Ciekawe, czy coś do ogórka przyszło, zgłodniało. Nie. Jakieś, jakieś dwie sztuki. Tutaj też parę. Dobra, bierzmy się za kopanie. A, i jeszcze tu mnie to ciekawi. Uwaga, otwieramy. Ops, spadł. Telefon mi spadł. Podnosimy, bo tutaj dałem truskawki podgnite. Oho, ciekawe, czy coś tu przyszło w tych resztkach kompostu. E, tu dżownic nie ma. Dobra, bierzmy się do roboty. Więc zaraz wracamy. A więc na szybko tutaj dżownice w wierzchniej warstwie jeszcze żyją, pomimo dziesięć, pszczoła mi usiadła albo osa. Pomimo dziesięciu stopni. No i patrz, przylecie, przyleciała znowu. No, niech sobie lata, byle mnie nie dotykała. Więc dżownice są w wierzchniej warstwie, w obierkach sobie żyją. Więc to idzie na bok, a to na taczkę i obok, i na dno przyjdą inne odpady, a to przyjdzie na wierzch. Dobra, to do roboty i zaraz będzie krótka wstawka. A to, co jeszcze ciekawego wykopałem, słuchajcie, spójrzcie na to. To jest fragment po brykiecie, węglu drzewnym. Znaczy już się rozeszły, zanim zacząłem nagrywać, ale wychodzi na to, że czarny węgiel z brykietu też interesuje dżownicę. I kolejna wstawka, no patrzcie na to. Jakie miejsce znalazłem. Zgnite jabłuszka w środku. A tu takie dżownice, patrzcie na to. W tym miejscu, nie wiem jak to widać, ale tu jest wszystko. Duże, małe, ale kokonów brak.
Bardzo się cieszę z tego powodu. I tutaj. O matko święta, czekajcie, bo nie... Patrzcie, ile tego się nazbierało. Powiem wam, że tutaj lepiej to wychodzi niż u mnie w domu. Dobra, ubieram rękawiczki i kopię. Bo tak co, co ruch widłami ciągle coś dogrywam. A nic nie ubyło. Ja znowu, patrzcie na to. Węgiel drzewny. Tutaj. No coś ciekawego. Trochę tej trawy nie rozmieszałem, ale się trzyma i działa. Witam ponownie, a więc tak, komora jest wyczyszczona. Moje dwie rurki wentylacyjne, takie na powietrzenie, ze starego projektu o beczkach. Wyczyściłem, wy-, wy-, wytłukłem ziemię z nich. One mają po prostu tutaj sobie, żeby powietrze się wchodziło od spodu, o, po prostu. Wyczyściłem je. Kompostu mam tyle, że no, sporo do ogarnięcia. I powiem tak, to by było na tyle w tej części. Jak wyciągam, wyciągam ten kompost, tu mam pudło, taczka i jeszcze cała hałda takiego nieprzerobionego, rocznego. Tam maliny do zsiekania i tak w ogóle. Więc tak to wygląda. To wróci z powrotem. Niech, niech się przerabia dalej. Tamto, tamto zakopię w grządkach już. A teraz biorę się za szykowanie i sprzątnięcie tego tutaj oto bałaganu, więc to by było tyle. To jest część pierwsza. Wkrótce część druga. Za parę dni dorzucę osobno, a tytuł będzie inny. Pozdrawiam. Jak dotrwałeś, to daj lajka, subskrypcję, będzie miło. Dzięki bardzo.